W dzisiejszym odcinku jako pierwszy w Polsce wbiłem wszystkie cztery Unreale. Dajcie znać, jaką macie rangę i wbijajcie na D C, bo dwudziestego trzeciego listopada planuję z wami pograć. Polećmy na bazę, bo na start nasz team to diament.
Dlaczego?
Chłopy lecą spóźnione, trzydzieści, krak. Zanim dojedziemy, to weźmy coś, lutujmy. W groszka się wbijam, dostał trzydzieści, krak, nic nie trafiam, dead.
Chłop mi dziecko zrobił.
On gdzieś tu wyskoczył, a teammate go rezuje, sto. Zapraszam do lobby.
Panowie, wychodzimy.
Na domku coś wcześniej widziałem, o jest. Przykampmy trochę, bo już wychodzi i zróbmy mu element zaskoczenia esquizem. Wbijmy w kolegę, bo raczej się nie spodziewał, biało.
Tego nikt się nie spodziewał!
Medalion jest zbity, więc to jest dobry znak, że mogą być. Jednak polecimy dalej, bo nikogo nie było.
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Przynajmniej na pustyni mamy walki przed nami. Weźmy po cichu, bo będzie nam łatwiej wygrać. Chłop leci, bohaterka Lidma. dwadzieścia dostał. Teammate, crack. Pompa na daleko. Mój teammate coś zrobił. Musimy przejść do strefy, bo obok nas medale są. Podjedźmy tych jednych, co lecą po naszej prawej. Zablokował się, trzydzieści, white. Przeciwnik na glebie. Wjedźmy w jego teammate'a, bo ucieka przed nami. A tobie gdzie się spieszy, dostał trzydzieści, sto. Miał medalion, więc lutujmy go. Uzupełnijmy rotejcik. Wyspa przejęta, więc niestety nie mamy nawet co tam lecieć. Wow, pociąg jest! Suj jest trzydzieści, sto po diamencie. Oho, teammate padł i to w dodatku w bunkrze. Idzie ten team trzydzieści, siedemdziesiąt. Wycofajmy stamtąd, bo i tak bez I M-ów nic nie zrobimy. Zostało nam trochę czasu, więc możemy wrócić po tą kartę. Siup, zabieramy. Rebootujemy naszą walizeczkę. Nie ukrywam, trochę na styk to zrobiliśmy, ale na szczęście się udało. Ale że darmowy lucik tak o leży, solówka się w strefie zgubiła. Ostatni team krzak kampisto. Wiedźma wychodzi. Winek jak zawsze siada. Z tej gry wyciągamy dziesięć likwidacji. Tym samym wbijamy elitę pięćdziesiąt cztery procent. W takim razie przechodzimy więc do gry na czempionie. O, tym razem Mysterio jest wzięty, więc podjedźmy. Wejdźmy w nich najlepszą metodą na skradanie się. Mamy walkę dalej, bo oni nas nie słyszeli i sobie poszli. Chodzi jeden przy kamieniu, dostał sto sześćdziesiąt. Pływak płynie. jeden H P. Przycumowałem statek, sto pięćdziesiąt cztery metry. Siemanko bohater, osiemdziesiąt. Wbija nowy team, trzydzieści, nie trafiam. Niestety zostajemy sami na nich. Ograjmy go na bańkę, trzydzieści. Co jest? Dostał. Jeden get knock. Wychylmy i go dobijmy, żeby nie podniósł. Drugi uciekł, więc zabierzmy kartę. Nowy teammate i zarazem nowy reboot. Wow, już dostajemy next W K. Buga dojeżdża, sto. Padł?
Jesteś kiepski.
Wleźmy w teammate'a World Cup winnera. Pyk, trzydzieści. Z daleka do nas strzelają, też dostał. Pomóżmy ziomeczkowi, bo on pada niestety. czterdzieści. Savage, gdzie opór?
Ten dobija, siedemdziesiąt. Po raz kolejny witamy na serwerze. Tak samo jak chętnie was powitam na Discordzie i pogadam. Atrakcji by było na tyle, a medal leci obok nas, więc przejdźmy do strefy. Swoją drogą możemy zająć tą górkę pod wina. Idą, jeden śpi. Wleźmy w kolegę śpiocha, czterdzieści. Komin jest, sześćdziesiąt, krak. Bohaterka leci zeroma, a co ty tu robisz? Zostało nas jeden na dwóch, więc raczej wina mamy. Może jednak nie bądźmy pewni, bo kraka dostajemy. Z małymi problemami, ale winek siedzi. Tym samym mamy czempiona czterdzieści osiem procent. W takim wypadku polećmy do ciekawej gry z Unrealem. Nie żebym narzekał albo miał jakiś problem, ale trzydzieści osób w lobby?
Ile?
Dwójka spóźnionych osób do nas leci. Solówka próbuje uciekać, siedemdziesiąt. Ta jeden, chyba ci się gry pomyliły. Drugi tyrolka. Dałem hita. Zaraz przyjdę, to ich się pozbędziemy na luzie. Jest manekin, sześćdziesiąt, sto. Bunkier banie dostał. Nice, elegancko, jednych mniej. O, za murkiem coś przyszło. Wow, co jest? Jak ja dostaję?
Trzeba mięso jeść.
Wycofajmy, bo za dużo niestety nie mamy. Wróćmy w lotnię, bo i tak dużo nie może mieć.
Nie, mi się wydaje, że nie mam dwubiegunowości.
Lotnia bunkier siedzi, sto. Przed drugi, dwadzieścia. Żegnamy panów Aimerów. Dziwnie to wygląda, ale medaliony na wyspie leżą. Ziomek na awku stoi. Przejmijmy wyspę, ale dajcie znać, czy to w ogóle punkty jakieś daje. Wychyla bunkier, pięćdziesiąt. Chłopy nas zobaczyły i postanowiły uciekać. Duo siedzi na drzewie i kampi, więc nie odpuszczamy im. Mamy ich zmarkowanych, więc możemy wlecieć. Pompeczka. Padł. Ostatni został na plaży, więc pozbądźmy się go. Wyspammy im bunkier, bo też kampią. Wizualizacja się nie myli, więc coś musiało zostać. Jest i kampi, siedemdziesiąt, impuls leci. Różmy za solówką miotłą. Czempionika żegnamy na ten mecz.
No hejka.
On glitcha próbuje zrobić, a bardziej już może tylko próbować. Dla was mam bardzo dobrą wiadomość. Mianowicie wbiliśmy Unreala dziesięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt sześć. Zero budowania mamy za sobą, więc przechodzimy na reaktywację, a dla uważnych kod odcinka do zagrania to quadra unreal. Polećmy Pleasant, bo ktoś tu zawsze lata. Zielony do domku wbija trzydzieści, krak. Wybijmy się poduszką, tylko trochę za daleko. Chłop ewidentnie tych drzwi nie lubi. Wyjdźmy w tego neona, krak, drugi na dachu, white. Najpierw rzućmy poduszkę i po pierwsze sprint naładujmy. Leci samolocik.
Dobrze, wspaniale.
dwanaście, biało. Reboot na domku pikuje. W strefie nam zostały nowe kroki. dwadzieścia cztery z pompy. Mało ma. Czy wy możecie kulturalnie przestać? dwadzieścia, zrobimy go trikiem. Drugi pikuje. sześćdziesiąt. Jeden padł. Grappler.
No To jest!
Ostatni zostali, a sami jesteśmy. Boisko leci, S-Control, drugi teammate leci na grapplerze, piłkarka, sto. Przetransportujmy się zatem do strefy. Będziemy problem mieli, bo strzałów dookoła jest pełno. Wlećmy w krzak, bo kroki są. Leczy się, bam, elitka. Next team też jest w krzaku, dostał, dziewięćdziesiąt, one knock. Solo zostało, też leży. Tym samym zostało nas na mapie top dziesięć. Wbijam się w niego, przede mną jest.
Dwa razy mięso to już jest godaj.
Co jest? Dead?
Nice.
Teammate ucieka na grapplerze za górkę. Dojeżdżam go, crack, white. Wyjdźmy za nim, chłop z Chelsea. Użyjmy poduszki, dojedźmy kolejnych. Witam kolegę ponownie, pięćdziesiąt. Za drzewem, ale my nie mamy co zrobić. Trzeci raz ten sam, dwadzieścia, spam dostajemy. Jeden za jeden. Weźmy gorszy loot, ale żeby coś mieć. Stary, dobry lifcik nieudacznik wchodzi.
Fatalny to ty jesteś.
Duo ucieka, trzydzieści. Wbijam się w nich, trzydzieści. Co? Niestety, ale my w tym lobby odpadamy. Jest szansa, że dostaniemy klacza, nice. G G. Ostatni został. Tu już jest przesądzone, kto wygrał. Dostajemy klacza i tym samym mamy wina. Z tej gry wyciągamy dwadzieścia sześć likwidacji. Wbijamy tym samym elitę osiemdziesiąt osiem procent. Przenieśmy się do gry, w której wbiłem czempiona. Lama na zero budowaniu. Mamy agresorów na sam start i w dodatku jest nieciekawie. Wyleczę się na spokojnie, zaraz ich pokonamy. Wyjdźmy dach. Padł. Duo. Biało. Nice, kolejne punkciki wlatują. Na tiltedach coś powinno być, więc przejdźmy na nie. W domku przede mną ucieka Bambik. Dostał. Padł. Za mną się biją, ale zlutujmy dropik. Na lotni ziomek. Krak. Knock.
He's hacking!
Bunkier są. siedemdziesiąt. Chłop mnie chyba nie widzi. Banie dostał. Ucieka, ale wiedźmy w niego. W tirze są? dziewięćdziesiąt. R P G wysadza. Wracamy na tiltedy, bo coś chyba przyszło nowego. Na L-kach jest dziewięćdziesiąt. Wbijam się. Krak. Co?
Later.
G G. Okno pikuje. Head. Na grapplerze jestem. Dostał. Teammate idzie dziewięćdziesiąt. Spamię go. Zgraplerujmy się stąd i idźmy w kolejnych. Chodzi koło drzewa. siedemdziesiąt. Najsik. Tym samym ostatni nam zostali. Na moście są, więc przykammy chwilę, żeby nie wiedzieli. Wychylmy. Ten bliżej ciebie dziewięćdziesiąt. Wchodzę w drugiego z mamuta. Dostał. Biało. Leży. Tym samym win. Podsumowanko wyciągamy osiemnaście likwidacji. Wbijamy czempiona dwadzieścia pięć procent. Mój teammate to chce lecieć na nie wiadomo co, ale dobra.
Jest taktyczka.
Przynajmniej nie padniemy, więc polećmy domek. Lucik mamy w miarę w porządku, więc luźno możemy dojeżdżać. Impulsujmy się w górę, bo kroki są. Co jest, jak ja dostaję? Wbijam się. Padł? Wyleczmy się, bo w tym lobby każdy aima posiada. Dojeżdżają mnie w krzaku, dostał sto, chleba. Mało mama, teammate przyszedł. Niesamowite. Nowy team na przyjemnym. Bania. Robię im dojazd grapplerem. Ucieka przede mną. Czy to jakiś żart?
Jestem wirtuozem karabinu snajperskiego.
Nie mam szans tego ugrać dwa na jeden, jeszcze pompa nie strzela. dwadzieścia.
Unlucky. Wbijmy do krzaka. Crack, white. Na dachu mam pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, lit. W dodatku się wysypał. Wiedźmy chłopa, sto. Żegnam. Możemy się poddać, bo mamy za mało H P. Tak jak mówiłem, zajmujemy top dwa niestety. Pozytywnych informacji wbijamy Unreala trzydzieści tysięcy sześćset osiemdziesiąt jeden. Pozostałe dwa Unreale są już u mnie na kanale. Pamiętajcie o napisaniu kodu odcinka w komentarzu i na Discordzie. dwudziestego trzeciego listopada gramy. Cześć!